W dzisiejszym wydaniu Prosto z Płońska Sylwester na rynku, istota pierwszej gwiazdki oraz Płońskie wieże. Remontowanie orlików to inwestycja w zdrowie, bezpieczeństwo i rozwój mieszkańców. Zadbana infrastruktura sportowa jest nie tylko wizytówką miasta, ale także realnym wsparciem dla społeczności w jej codziennym życiu.
To już drugi orlik, który udało nam się wyremontować w ramach Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Mazowsze dla Sportu. Tym razem jest to orlik przy szkole podstawowej numer cztery, gdzie zużyty, zużyło się już boisko wielofunkcyjne, czyli do koszykówki, do siatkówki, do gier, innych gier zespołowych i została wykonana całkowicie nowa nawierzchnia boiska, linie boczne, ogrodzenia, bramki. Udało się tanio wyłonić wykonawcę. Całość tych prac to jest niespełna trzysta tysięcy złotych i jak już powiedziałem, dostaliśmy dofinansowanie z Mazowieckiego Instrumentu Wsparcia Mazowsze dla Sportu.
Dobrej jakości infrastruktura sportowa pozwala na organizację zajęć sportowych, treningów i rozgrywek, co wspiera rozwój młodych talentów i może prowadzić do sukcesów sportowych na szczeblu lokalnym. Świętowanie Sylwestra w mieście i korzystanie z miejskich atrakcji to świetny sposób na radosne i wyjątkowe zakończenie roku.
Tradycyjnie już zapraszamy Państwa na Sylwester w Płońskim Rynku. Tradycyjnie zaczynamy od godziny dwudziestej drugiej. Będzie nam towarzyszył D J, który będzie puszczał muzykę do tańca i taką, którą wszyscy lubimy słuchać. Zapraszam wszystkich, żeby się spotkać na rynku, złożyć sobie życzenia, pobyć razem wspólnie, razem otworzyć nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Sylwester w mieście to doskonała okazja do wspólnego świętowania w wyjątkowej atmosferze, z dostępem do różnorodnych atrakcji. To sposób na niezapomnianą noc w gronie innych mieszkańców i gości w bezpiecznym, zorganizowanym i przyjaznym otoczeniu. Warto skorzystać z tej okazji, by zakończyć rok w wielkim stylu i pozytywnej energii. Pierwsza gwiazdka to symboliczny element polskich obchodów Wigilii Bożego Narodzenia. Tradycyjnie jej pojawienie się na niebie oznacza moment, kiedy można rozpocząć wigilijną kolację. Zazwyczaj nawiązuje do gwiazdy betlejemskiej, która miała prowadzić trzech króli do miejsca narodzin Jezusa.
Astronomowie oczywiście tłumaczą sobie to zjawisko w sposób racjonalny i próbują znaleźć jakieś faktyczne zjawisko, które wystąpiło dwa tysiące lat temu i które było inspiracją dla ewangelisty. Otóż jest kilka takich zjawisk, które mogło wtedy wystąpić. Pierwszym takim rozpatrywanym zjawiskiem jest koniunkcja jasnych planet. Otóż w siódmym i w szóstym roku przed naszą erą miało miejsce takie zjawisko, nawet dwukrotnie, z udziałem e, takich planet jak Jowisz, Saturn czy Mars, czyli bardzo jasnych obiektów. Natomiast e, mogło to być również e, wydarzenie w postaci jasnej komety na niebie, a także jakiejś gwiazdy, która Doznała bardzo gwałtownego wybuchu, pojaśniała i była przez szereg dni widoczna na niebie.
Z perspektywy naukowej pierwsza gwiazdka to dowolny obiekt astronomiczny, który staje się widoczny na niebie jako pierwszy po zachodzie Słońca. W większości przypadków są to planety takie jak Wenus, Jowisz czy Mars, ponieważ są one jaśniejsze i widoczne wcześniej niż typowe gwiazdy.
Niebo będzie bardzo ciekawe, będzie na niebie widać tak naprawdę kilka planet, będzie widoczny również Saturn, a także obiekty widoczne już przez instrumenty optyczne, czyli Uran oraz Neptun. Później w nocy, już kiedy noc będzie bardziej zaawansowana, będziemy widzieli również jasnego czerwonego Marsa. Noc będzie ciemna, nie będzie nam przeszkadzał Księżyc. Księżyc będzie widoczny dopiero w drugiej połowie nocy. Jedyną planetą na niebie, której raczej nie zobaczymy, będzie Merkury, który będzie pojawiał się dopiero w, tuż przed wschodem Słońca i będzie po prostu już zbyt jasno, żebyśmy mogli go zobaczyć.
Pierwsza gwiazdka jest pięknym elementem tradycji, który łączy kulturę i astronomię. Płońskie Wieże to coroczna gala, która gromadzi przedstawicieli stowarzyszeń, klubów sportowych i grup artystycznych. Statuetki przyznawane są za szczególne osiągnięcia w takich dziedzinach jak gospodarka i ekologia, społecznik roku, sport, kultura i sztuka, człowiek z pasją, przyjaciel Płońska, a także szczególne osiągnięcia dla Płońska.
Kandydatów do płońskich wież mogą zgłaszać mieszkańcy i stowarzyszenia oraz instytucje działające w naszym mieście. Jeśli są to zgłoszenia od mieszkańców, taka kandydatura musi być podparta setką podpisów, no właśnie płońszczan. Natomiast tego wymogu nie ma już w przypadku stowarzyszeń i instytucji. Natomiast to zgłoszenie z opisem zasług kandydata należy złożyć na specjalnym formularzu dostępnym na stronie w w w kropka plonsk kropka p l. Te zgłoszenia można składać w Urzędzie Miejskim do trzydziestego grudnia do godziny szesnastej lub też drogą mailową, dlatego zapraszam do zapoznania się z regulaminem i z załącznikami właśnie między innymi z formularzem zgłoszeniowym, jeśli ktoś chciałby swojego kandydata do Płońskiej Wieży w tym roku zgłosić.
Kandydatem Płońskiej Wieży może być osoba fizyczna, prawna, stowarzyszenia, organizacje, kluby sportowe i grupy artystyczne. Ostatecznego wyboru dokona kapituła powołana przez burmistrza miasta Płońska.